Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Świat nie jest ani dobry, ani zły. To my nadajemy jemu znaczenie. Najczęściej poprzez nasze emocje. Ostatnio czytałam książkę Beaty Pawlikowskiej, gdzie opisuje następującą sytuację. Wybrała się na zagraniczną wycieczkę jak zawsze i kiedy rano wyszła z hotelu, chcąc dotrzeć na lotnisko, była przeszczęśliwa. Wsiadła do taksówki i cieszyła się życiem. Podziwiała piękno miejscowości, w której się znalazła. Pięknie świeciło słońce, ludzie byli kolorowi, uśmiechnięci i wszystko było wspaniałe. Po pół godziny okazało się, kiedy dojechała pod lotnisko, okazało się, że to nie jest to lotnisko. Za pół godziny miał odlatywać, nie wiem, jej samolot bodajże, czy, czy, czy to był prom, nie pamiętam. I nagle ona zaczęła się złościć. I poczuła taką wielką złość. Jechała w tej taksówce dalej i mówi, jaki świat jest niesprawiedliwy, jakie to wszystko jest okropne. Ci ludzie tak się guzdrzą tutaj na ulicy. Chciała popędzać tego taksówkarza. Poczuła spalinę z tego miasta. Wszystko wydawało jej się okropne, złe i przeciwko niej. I wtedy zdała sobie sprawę z jednej rzeczy, że nadal siedzi w taksówce, za oknem otoczenie jest takie samo, jak było przed chwilą i to wszystko, co dzieje się wewnątrz niej, to całkowicie zmienia perspektywę. Czyli świat nie jest ani dobry, ani zły. To my jemu nadajemy barwy dzięki naszym nastrojom i emocjom. Więc warto się nad tym zastanowić. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.